Witajcie na premierze zdrapki Podkowa Szczęścia. Zdrapeczka jest za 5 zł. Bardzo ładna szata graficzna. I zobaczymy, czy faktycznie ta podkowa przyniesie szczęście. W tej zdrapeczce można wygrać 200 tysięcy. Mamy 10 stopni wygranych. I zaczniemy sobie drapać. Ja mam 4 zdrapki. Wydałam na nie 20 zł. I teraz zaczniemy sobie drapać od numerku 16. I w tej zdrapeczce szukamy wygrywających liczb lub podkowy. Jeżeli znajdziemy podkowę, no wygrywamy tyle samo, taką samą kwotę, jaka jest poniżej. I wygrywające liczby to 8, 13, 7, 11. I tutaj szukamy. Mamy 32, 21, 8 i już mamy zdrapeczkę wygraną. Bardzo fajnie. 18, 33, 17, 14 obok, 9 też obok, 34 i 22. No i sprawdzimy sobie, ile tu mamy. I mamy zwrocik 5 zł. Następnie mam zdrapeczkę z numerkiem 8. Wygrywające liczby to 19, 33, 31 i 26. Nasze liczby to 28, 11, 27 obok, 13, 14, 2, 9, 25 obok, 34 też obok i 22. I na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Literki kontrolne to S, SL. Odkładamy na bok. I następna z numerkiem 12. Wygrywające liczby to 26, 34, 28 i 7. I tutaj mamy 33 obok, 1, 3, 11, 22, 4, 32, 18, 24 i 21. I zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne S. Nie wiem, gdzie tu mogą być. I już ostatnia zdrapeczka z numerkiem 14. Wygrywające liczby to 24 i 11, 13 i 18. Mam 19 obok. Następna to 7, 27, 31, 3, 2, 14 obok, 26, 12 pomiędzy i 21. No i tą zdrapeczkę też mamy przegraną.
R, D. Zapraszam na podsumowanie na 4 zdrapki. Jedna jest wygrana. Wygraliśmy w niej 5 zł. Więc 15 zł jestem na minusie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zapraszam do polubienia, zostawienia łapeczki w górę. I także zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, ponieważ na 500 subskrypcji chciałam zrobić rozdanie. I bardzo Wam dziękuję, że tak licznie subskrybujecie mój kanał. Widzimy się w następnych filmikach. Cześć!